Na program zaprasza Sizeer. W tym tygodniu na antenie M T V. W niedzielę historyczny, ostatni odcinek serialu Inna.
Okej.
Znów będziemy w Rosarito i pożegnamy się w meksykańsko-amerykańskim stylu.
Oh, God.
dwudziesta trzecia to godzina ekipy z Newcastle i jak to zwykle bywa, czeka nas porcja solidnego balowania, okraszona krótkimi elementami gry miłosnej.
Bring it on.
We wtorek o dwudziestej drugiej dziesiąty ostatni odcinek drugiego sezonu Dopasowanych. Pojawi się kilka ważnych odpowiedzi, powróci jednak kwestia jedenastej dziewczyny. Czy milion jest zagrożony? Na ekranach kin w ten weekend pojawiły się między innymi
It's John Wick.
John Wick. To film, w którym Keanu Reeves wcieli się w rolę emerytowanego zawodowego mordercy, który musi powrócić do gry w imię zasad, oczywiście. Love, Rosie to opowieść o przyjaźni i miłości, która zostanie wystawiona na poważną próbę. Czy relacja pomiędzy Rosie i Alexem przetrwa rozłąkę i dzielące ich tysiące kilometrów?
Love you.
Odpowiedź tylko w kinach. Według wszelkich znaków na niebie i ziemi płyta zespołu Bastille, czyli Other People's Heartache, część trzecia, zapowiadana jest na poniedziałek ósmego grudnia. Na dziewiątego zapowiadana jest płyta tworzącego na emigracji w Londynie Popka, postaci kontrowersyjnej, ale bez wątpienia wzbudzającej spore zainteresowanie. Monster dwa. Na koniec światowa premiera płyty thirty-six Seasons rapera znanego całej starej gwardii, czyli Ghostface Killah. Kolejna impreza Sizeer Music by M T V za nami. D J Mulinex i reszta załogi spowodowali, że w katowickim klubie Live parkiet rozgrzał się do czerwoności. Macie jeszcze szansę załapać się na ostatni z cyklu eventów, który odbędzie się za tydzień dwunastego grudnia w sopockim klubie Czekolada. Tym razem za dekami D J i producent z Belgii Moonlight Matters, a wspomagać go będą Brainwash i Vibe. Zapraszamy! Na program zaprasza Sizeer.